Hejka kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tu Maksio, tu ja. Ja już się przygotowałam, bo zaraz jedziemy z Agą i z, no, z moimi rodzicami po prostu na obiadek. I dzisiaj wiedzie nie keto, tak pół keto, pół nie keto, bo to będą frytki. Ziemniaki trochę tych węglowodanów mają, ale wierząc gramaturze całej porcji, całej tej em, potrawy, to nie powinny one mieć jakby ilości węglowodanów przekraczającej nasz limit, że tak powiem. Zobaczymy. Ehm, pokażę Wam, jak to pięknie wygląda. Ja się ubrałam po prostu w leginy, mam Jacka buty, bo malowałam sobie pazurki na taki jasny fiolecik. Powiem Wam, że obcięłam je naprawdę bardzo krótko e, i zmyłam czarny lakier po, po lecie i one, wiecie co robi czarny i ciemny czerwony lakier. E, przebarwia płytkę paznokcia na taki zażółcony, brzydki kolor, więc wypiłowałam wszystko cacy i właśnie pomalowałam sobie na taki jasny i tak chodzę w tych za dużych butach, <laughs> żeby mi wszystko tutaj wyschło, bo też sobie wysmarowałam piętki, wymalowałam się, nie chce mi się nic zrobić z włosami, więc chyba tak zostawię i ubrałam się w taki sweter szeroki, widzę, że tu jakaś nitka wisi, z Pull and Bear. Powiem Wam, jak teraz schudłam, to wszystko jest takie, tak jak powinno być wreszcie. Ostatnio chciałam Wam e, pokazać, jakie fajne rzeczy do mnie przyszły z Reserved, ale oddałam całą paczkę. Tam było sześć rzeczy i wszystko było za duże. Szkoda mi w ogóle to było nagrywać, także cieszę się, cieszę się bardzo. Ehm, oby tak dalej. Zresztą to trzeba zmienić życie całe, w głowie przede wszystkim, żeby móc oczekiwać w ogóle, że tak to będzie już um, na stałe. Bo jeżeli Wy bierzecie się za dietę i myślicie sobie, dojdę do jakiegoś progu i finito, i powiedzmy chcę schudnąć dziesięć kilogramów, uda mi się na diecie i kończę tą dietę, no to wiadomo, że ym, wiecie, żyjecie z takim, nie mogę się doczekać, aż ona się skończy, że już będę mogła zjeść co i tamto. To Wam się to nie uda, sorry, ale taka jest prawda. Musicie chcieć zmienić życie, chcie, chcieć zmienić ym, nawyki. To jest w ogóle według mnie najważniejsze, absolutnie niezbędne do tego, żeby jakkolwiek pójść do przodu i coś zmienić. Więc y, głowa to jest pierwsze miejsce do zmian. Głowa, sposób myślenia, nastawienie się na zmiany, nastawienie się na sukces, na dobre, nastawienie się na mm, przede wszystkim pozytywne zmiany. Pozytywne. Nie myślcie i nie, nie myślcie za długo o tym, że będzie może ciężko, że, że nie dam rady, że jakieś tam przeciwności po drodze będą. Wiecie co, jak się nastawicie na złe, na przeciwności i na, nie wiem, po drodze jakieś tam negatywy, to one się na pewno, na pewno znajdą. Jak będziecie myśleć o pozytywach, to na pewno będzie lżej i efekty przyjdą szybciej, przyjdą i będą Was bardziej cieszyć.
Także naprawdę przede wszystkim nastawienie i przede wszystkim głowa. Chcę zmienić siebie, chcę zmienić życie, chcę zmienić to na zawsze, na zawsze, a nie na chwilę, że osiągnę swój próg i, i finito, bye bye. Więc to Wam serdecznie polecam. A te leginy z Calzedonii też Wam serdecznie polecam. No chyba nie te, co mi poszło <laughs> oczko tutaj. E, naprawdę są mega wygodne i bardzo je lubię. Taki ten prążek jest niby sportowy, ale wcale może być do mokasynków czy do czegoś innego też, do jakichś fajnych kozaków. Nie jest taki równoznaczny ze sportowym leginem. E, my już idziemy, jedziemy Agi autem. E, bez sensu jechać dwoma. Tu sobie postawiłam taki w ogóle pióropusz. Nie mam teraz co z nimi zrobić, jak zeszły z, ze stołu, który był ten biały stół wcześniej na dole, to tak nie mam co z nimi zrobić. Na tamtym nie chcę ich stawiać na razie i tak postawiłam sobie tutaj zamiast tego zdechloka, bo ten kwiatek mi trochę zdechł. Chłopaki tam się szykują, ja też już idę, bo bym była, wiecie, yy, po, poganiam ich od piętnastu minut, a sama teraz się spóźnię. To takie hipo, hipokryzja, nie? Mężowie, synowie nadchodzą po mnie. Maksik, gdzie jedziesz? To jadowita jakaś jaszczura. Choroba. Ja tam renderuję dla Was film na jutro, czyli poniedziałek będziecie to oglądać, a ten będzie w środę i później spotykamy się dopiero w listopadzie, także po wszystkich świętych na pewno, to mi się wydaje, bo nie wiem, czy ktoś z Was będzie miał czas oglądać ten taki weekend długi filmik i zobaczymy, może coś się pojawi, nie mówię nie. Także na razie się z Wami żegnam, odzywamy się do Was później.
Oh, here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places. Makes me laugh about the irony of everything. I like the way you're thinking. I don't really care about the music on the dance floor. I don't really mind. All the smoke is in the bathroom. I don't care at all, baby. You got my attention. So you were saying, oh no, I don't see the
Moi drodzy, my wróciliśmy z obiadu, było naprawdę pysznie i dosyta, totalnie dosyta. To jest taka porcja, wcześniej zastanawiałam się, czy to nie jest dwieście gramów samych frytek. I tak z Agnieszką stwierdziłyśmy, z mamą moją, że chyba jest ponad sto gramów tych frytek na pewno. Jest to duża porcja, natomiast jest to tak duża porcja, na tyle syta, ze względu na ten tłuszcz z bekonu, z sosu serowego, bo to jest rozpuszczony cheddar, że może to stanowić jeden posiłek w ogóle w ciągu dnia, jako jeden, jedyny posiłek w ciągu dnia. O, tak powiem, naprawdę syte i bardzo dobre danie obiadowe. I słuchajcie, czasami pewnie się spojrzę tutaj, bo tutaj mam jakby zawsze mój wzrok jakoś tak bardziej na lewo, a przednim nagrywa-, przednią kamerą nagrywając mam tutaj obiektyw, więc będę się tak różnie patrzeć, bo siebie nie widzę, tylko widzę <laughs> oczko kamery. I słuchajcie, na początku tego filmiku rozpoczęłam jakby, chcąc nie chcąc, temat odżywiania i tego, jak to siedzi w głowie nam i um, co jeżeli podejmuje się jakiegoś odżywiania i nagle na przykład wsklatuje taki obiad um, w niedzielę. I dostaję dużo komentarzy, dużo e, wiadomości na Instagramie, e, czy dalej trzymam wagę, czy chudnę, czy tyję, czy e, jak to w ogóle jest, ile mam wzrostu, ile ważyłam. Słuchajcie, e, chudnę. Chudnę, e, na przykład kilogram na miesiąc, pół kilograma na miesiąc, zależy jaki mam mm, cykl, że tak powiem, czy jest na przykład lato bardzo gorąco, organizm przytrzymuje trochę wody, czy właśnie puchnie się trochę przed okresem, wiecie, w, w okresie owulacji również. No my kobiety mamy ten problem, że wraz ze zmianami hormonalnymi zatrzymujemy wodę, e, możemy zatrzymywać nawet dwa trzy kilogramy, z tego co się nie mylę, wody w okolicach okresu ze względu na to właśnie, na te zmiany hormonalne. Także nie ważę się, wiecie, codziennie tak z taką myślą, że będzie zawsze mniej, bo po prostu wiem, jak organizm mój kiedy wygląda, widać po ciele, jak przytrzyma tą wodę, widać po ciele, jak odda tą wodę, jak jest rewelacyjnie wtedy już, w sensie dla każdego rewelacyjnie znaczy co innego, ale ja mm, lubię swój wygląd bardzo i e, lubię swoje ciało bardzo, akceptuję je i mm, nigdy nie chcę więcej powrócić do poprzedniej wagi i wyglądu. Ja wiem, że wiecie co? Taka jest prawda. Taka jest prawda, że kamera troszeczkę nas yy, pogrubia wszystkich, bo nieraz się widzi kogoś właśnie na filmie, nawet takim, wiecie, z wesela, czy, czy z jakiegoś tam, nie wiem, innego y, wydarzenia i y, o matko, jakoś tak grubo wyglądam, grubo ona wygląda, chociaż wiemy, jaka jest szczupła. Czasami tak jest, y, że właśnie się wtedy ockniemy, że jakoś tak źle wyglądamy, ale kamera troszeczkę też inaczej oddaje naszą, nasz wygląd. Inaczej zakłamuje troszeczkę to, ile mamy faktycznie wzrostu, stąd pytacie się mnie, ile ja mam wzrostu i w ogóle jak ja ważę, ile ważyłam, jak teraz wygląda ta sytuacja z tą moją wagą. No i ja się waszym pytaniom nie dziwię w zasadzie, bo tak, tak, tak jak powiedziałam, ta kamera troszeczkę przekłamuje rzeczywistość, więc um, Ja mam sto siedemdziesiąt dwa centymetry wzrostu i, i schudłam y, około siedemnastu kilogramów y, teraz. Przy czym największy spadek wagi był, kiedy ten, ym, ta woda została z organizmu usuwana na samym początku jakby ketozy. Wiadomo, że teraz też ćwiczę. Ćwiczę takim intensywnym trybem na bieżni dwa, trzy razy w tygodniu. Cały czas pod górę na maksymalnym nachyleniu mojej bieżni. Naprawdę jest to ćwiczenie takie porządnie wyciskające i zauważyłam duże, duże zmiany w moim ciele, więc w związku z tym, że zauważyłam nawet zarysowujące się mięśnie, tak, już teraz wiem, że moim jedynym mięśniem nie jest serce, a mam też inne. <laughs> Śmieję się zawsze, bo mówię Jacka, Jacek, ja mam mięśnie, zobacz, zobacz, zobacz. Moje mięśnie, nawet uda, wyglądają już zupełnie inaczej. W związku z tym zdaję sobie sprawę, że po prostu będę ważyć inaczej troszeczkę, niżeli jakbym nie ćwiczyła, a tylko chudła. Bo jednak ym, osoba, która ćwiczy, również ym, przybiera na masie, ale mięśniowej, więc ja, ja nie patrzę tak tota-, totalnie, wiecie, na tą wagę, yy, klapki na oczach i z takim przekonaniem, że ta waga musi spadać, że ona musi ciągle spadać, bo jak nie spada, to to nie działa. Absolutnie sobie czegoś takiego do głowy nie wbijam, absolutnie tak nie myślę, nie zniechęcam się, nie ma rzeczy, która już mnie te, w tym momencie zniechęci, em, bo wszystko potrafię sobie wytłumaczyć. E, może mi w brzuchu gdzieś tam burczeć, wybaczcie, e, e, ale napiłam się Pepsi i, i właśnie, e, to, to Pepsi Zero, ale to jest taki mój cheat day, jak jest właśnie sobota, niedziela, pozwalam sobie na to i takie teraz słychać, ale to może nie będziecie musieli tego słuchać, <laughs> może nie będzie słychać. I słuchajcie, jeżeli chodzi o odżywianie, nadal odżywam się w takim stylu niskowęglowodanowym, a w ciągu tygodnia nawet w stylu takim typowo keto. Jem bardzo, bardzo mało węglowodanów w ciągu dnia, powiedziałam, w ciągu tygodnia. Przez te pięć dni naprawdę jem nikłe ilości węglowodanów, a na weekend przestawiam się na bardziej low carb, na bardziej takie właśnie niskowęglowodanowe, stąd takie frytki, jako taki jedyny posiłek, że tak powiem, który ma węglowodany. Bo na przykład drugi posiłek, jeżeli zjem, będzie to posiłek pozbawiony jakichkolwiek węglowodanów. E, typu na przykład kawałek mięsa, jakaś kiełbaska, e, czy jajka. E, więc tak sobie to racjonalnie rozgrywam, żebym nie musiała stosować ograniczeń wobec siebie, żebym nie musiała się zniechęcać, że nawet jak mi dopadnie um, chcica, to um, nie pozwolę sobie na to. Nie ma czegoś takiego. I słuchajcie, y, taka chcica napada mnie nie tak stricte przed okresem, jak właśnie w połowie cyklu. Tak jak teraz. Stąd te frytki. Nie żałuję. Yy, nie żałuję, one były naprawdę bardzo dobre.
I tak jak powiedziałam, nie chcę nada-, narzucać, n-, n-, nakładać na siebie jakichś, e, ograniczeń, jakichś takich, mm, wiecie, takiego bata nad, nad sobą trzymać, że nie mogę, że nie mogę. Bo słowo nie mogę, stwierdzenie nie mogę czegoś, e, wprowadza nas w taki właśnie tryb, e, diety i zakazów i od razu moim zdaniem samopoczucie spada. E, nastawienie pozytywne, dobre, które mieliśmy, y, zmienia kierunek, dlatego że po prostu mózg nie lubi, nie, nie lubi tego, że się nam nie udaje, nie lubi tego, że nam, em, coś ktoś, y, czegoś zakazuje, czy sami sobie nakładamy na siebie zakazy. Y, ja się staram właśnie od początku zmiany mojego życia, bo tak to nazywam, nie nakładać na siebie żadnych takich batów, mm, i nie zakazywać sobie czegoś, czego bardzo bym chciała na przykład spróbować. Tak jak było z tą dubajską czekoladą, o czym Wam powiedziałam, że zrobiłam ją, po czym bolał mnie trochę brzuch. Trochę. No nie był to jakiś nie, totalnie, wiecie, hardkorowy ból, ale już było to czuć, yy, że po prostu to taka zmiana niekorzystna dla mnie. Czy żałuję, że je spróbowałam? Nie, bo jest to przepyszne yy, i na pewno zrobię jeszcze teraz na maksa urodziny dla gości, e, którzy nie mieli okazji spróbować lub którzy mieli, e, okazję spróbować tylko tak powiedzmy, e, malutko, na przykład jak mój brat, a bardzo mu smakowało, więc zrobię na pewno więcej. Zamówiłam już kataifi, zamówiłam już, em, e, tą pastę pistacjową Pisti, e, zamówiłam, em, co jeszcze zamówiłam? Kupiłam czekoladę, tak jak Wam mówiłam kiedyś, e, na to właśnie chyba w Agi vlogu. E, i słuchajcie, wszystko jest mm, dobre, jak w głowie się pozmienia. To jest naprawdę, y, święta prawda, jak sobie w głowie ułożycie wszystko, to jest naprawdę dużo łatwiejsze, dużo lepsze. Patrzę się przez okno, bo odsłoniłam sobie roletę i naprawdę mam piękny widok na kolorowe liście. Jesień to jest taka pora, którą uwielbiam. E, uwielbiam patrzeć na te liście. Zawsze zwracam Maxowi uwagę, zobacz, mówię, Niunia, jakie piękne liście, jakie czerwone, jakie żółte, jakie e, kolorowe, jakie to jest e, cud natury. Jesień jest przepiękna, wiosna też jest cudem natury, bo słuchajcie, rozkwitanie drzew, e, zielona trawka, najzieleńsza, jaka jest tylko w ciągu roku, to jest coś też cudownego. Natomiast jesień, zima to są moje ulubione okresy, wiecie dobrze o tym, jestem dziwna, tak? Wszyscy mi to mówią, pacjenci też, jak ja mogę lubić zimę? A no mogę. No i słuchajcie, mm, tak sobie patrzę i tak mi miło. I gdyby nie te przeziębienia, wirusy i inne tam y, dziadostwa, to by było w ogóle idealnie już. Bo y, to jest tak, pora sweterków, y, bardzo przyjemnych, y, przyjemnego, że tak powiem, y, jak to powiedzieć, ty-, typu ubrań, czyli leginy, jakieś swetry, e, jakieś płaszcze, e, ciepłe buty emu, przepiękne i najcieplejsze na świecie. I słuchajcie, to jest mój czas. Ja lubię garderobę jesienną, zimową, lubię właśnie ten czas, e, ktoś powie umierania, no można tak to nazwać, umieraniem przyrody, ale dla mnie to jest czas pięknych też zmian. E, zresztą pogodziłam się już jakiś czas temu z tym, że na przykład lata nie, nie za bardzo za nim przypadam, ale wiem, że jest, musi być, e, z tą pogodą też nic nie zrobię, ja jako ja, więc czemu ja się mam wściekać na to, że jest trzydzieści pięć stopni, trochę mogę ponarzekać, ale za chwilę szybko zmieniam jakby śpiewkę, bo wiem, że to nic nie zmieni. To moje gadanie, to moje narzekanie, że trzeba coś wykrzesać fajnego z tego lata i tak staram się robić. Od kilku lat ym, zmieniłam w ogóle podejście i jestem z tym szczęśliwsza. I tak samo przychodzi czas, że zmienia się w głowie nastawienie do jedzenia, do tego, czym jest dla nas jedzenie, jak mamy z tym jedzeniem współżyć, czy ono tak naprawdę jest nam niezbędne do życia aż w takim stopniu, że musimy się nim zażerać, czy potrzebujemy tylko tyle, ile nam potrzebne jest do życia i nam wystarczy, bo uważam, że da się tak zaprogramować organizm i mózg, że zaczynamy zauważać, że potrzeba nam dużo mniej niż jedliśmy. Wszystko jest w nas i wszystko jest w głowie. I em, zachęcam Was serdecznie do podejmowania takich zmian, może nazwijmy to takich małych, dużych wyzwań, którzy, które sobie sami postawicie, które zmienią Wasze życie, bo moje zmieniło się. To nie tylko zmiana wyglądu, ale zmiana samopoczucia. Problemy jelitowe, jakie miałam, nie wiem, czy Wam kiedykolwiek mówiłam, może mówiłam Wam w filmie, kiedy mówiłam o schudnięciu w ogóle, ale miałam duże problemy jelitowe. Ja byłam takim mm, dzieckiem już, które nie potrafiło się załatwić nigdzie poza domem. Gdzieś miałam taką fobię, gdzieś takie, ba-, taką barierę, że nie potrafiłam iść do łazienki poza siusiu i zrobić gdzieś dwójeczki. Także przez całą szkołę, przez całe studia, całe dnie, że tak powiem, no nie, nie mogłam, nie mogłam siebie tego <laughs> dać, więc wszystko to gdzieś tam cały czas trzymałam, bolał mnie brzuch, bolało jelita i moje po-, posiedzenia na toalecie, tak jak niektórzy mają codziennie, na przykład już po porannej kawie, czy w ogóle codziennie, kilka razy dziennie, co też chyba do końca nie jest zdrowe, to ja na przykład mogłam raz na dwa tygodnie. Tak naprawdę, raz na dwa tygodnie, więc to jest w ogóle chore. Teraz to wiem. Wtedy się cieszyłam, że mogę raz na dwa tygodnie. Teraz wiem, że to jest chore już od kilku lat i tak nie powinno nigdy być. I proces, kiedy te jelita zmieniają swój stary, niekorzystny, bardzo wręcz chory tryb, to też jest proces. Słowo proces w pełni znaczenia, czyli to też trwa. Czy to jest ym, krępujące, czy to jest jakieś takie, wiecie, ym, dysfunkcyjne, no trochę nas naprawdę to kosztuje cierpliwości, troszeczkę takiego, no, jak to powiedzieć, no, ee, jeżeli chodzi o takie dolegliwości bólowe, zanim to wszystko się zadzieje, zanim to wszystko zacznie grać, to też to trwa trochę. To nie jest tak, że w tydzień, dwa na, nasze jelita nagle rozleniwione e, i e, obklejone tym wszystkim, co, co, nie, co powinno znaleźć się gdzie indziej, a ciągle było w nich, no to też zanim to się wszystko oczyści, to też to minie. I ja to też przeżyłam taki właśnie proces, bo to tak, tak jak powiedziałam, nazwijmy procesem, trwał kilka dobrych tygodni. Kilka, kilka dobrych tygodni, co się zamieniało już potem w miesiące i to trwało, swój czas musiało trwać, aż w końcu poczułam poprawę. Myślę, że mogę powiedzieć, że nawet ten proces ym, popchnięcia tego wszystkiego, tego, tego, tej pracy jelit, to tak około roku, yy, zanim właśnie, zanim zaczęłam normalnie uczęszczać do toalety, tak jak wszyscy. Także to takie <laughs> dzisiaj wynurzenia, ym, widzicie, takie odżywieniowo, yy, w ogóle psychiczne i, i o, pogoda, ale to wszystko chodzi o nastawienie. Jakby reasumując, tu chodzi o nastawienie do wszystkiego. Pogoda to, taka, to taki pikuś. Łatwo się z tym wszystkim pogodzić, według mnie łatwiej niż, em, niż postanowić i zacząć zmiany nad sobą. To nie jest wcale... Mm, teraz mi się wydaje, że to nie jest takie trudne, ale jak się zaczyna, to nie jest też takie wcale proste, bo zależy od nas, zależy od tego, jaki kto jest, a myślę, że każdy jest kompletnie inny i nie każdemu to przyjdzie tak. Mi się teraz wydaje, tak jak mówię, z perspektywy czasu, że to jest proste, ale ludzie, którzy na przykład jedzą chleb od <laughs> zarania dziejów, mówią, jak tu teraz nie jeść chleba, jak tu porzucić pszenicę, co mam jeść, jak nie zjem makaronu, jak nie zjem, nie wiem, jakiś tam klusek, yy, a śląskie, a kopytka, takie rzeczy, no jak, co ja mam jeść, tak, ziemniaki? Yy, no właśnie, tu kwestia jest taka, jak bardzo zależy Ci na tym, żeby to zmienić, jak bardzo tego pragniesz, czy jest to dużo, dużo bardziej, niżeli Twoja chętka na te kluski, na ten chleb. Ja uważam, że warto się nad sobą zastanowić i, tak jak mówię, zacząć w głowie, poszukać w sobie tych odpowiedzi Jakkolwiek to brzmi, ma to sens według mnie, bo tylko od nas wszystko zależy. Tylko od nas. I tutaj nikt cię nie zmusi, bo ja wiem, że mogłam słuchać jakichś dobrych rad, jakichś sugestii kiedyś tam, kiedyś, o odżywianiu, o chudnięciu i tak dalej. Ale to do mnie nie docierało, bo ja byłam zamknięta, bo ja nie chciałam. To wydawało mi się wtedy na tamten czas niepotrzebne i w ogóle odrzucałam od siebie. To musi do ciebie przyjść. To musi do ciebie przyjść, to musi trafić, to musi um, uderzyć i wtedy jest się gotowym na takie zmiany. I te zmiany są wtedy najlepsze. Zbiera się naprawdę piękne owoce um, i jest się z siebie bardzo dumnym, bo ja jestem. Ja jestem, że trwam, że wiem, że to nie jest chwilowa dieta, że to jest chwilowe jakieś takie e, widzimisię, że o, już uzyskałam tyle i tyle na wadze, no to koniec. Nie. Ja wiem, że to jest teraz takie moje życie i to jest najfajniejsze w tym wszystkim. Tak. Także motywuję Was do zmian. Wszystko macie w sobie. Ym, Odpowiedzcie sobie na pytanie, co jest dla Was droższe, co, co, co bardziej byście chcieli. Czy zjeść kanapkę, czy, czy kluchę, czy po prostu wyglądać i czuć się dobrze. I ja wiem, że to musi przyjść do każdego. To, że ja to sobie teraz tak pogadałam, yy, nie wiem, czy coś was, w Was zmieni, ale yy, to yy, naprawdę, ja chcę Was nastroić tak yy, i napawać nadzieją, że to jak się otworzycie, to przyjdzie. Przyjdzie do Was taka fala, yy, taki, taka, taka, yy, taka właśnie siła yy, do zmian i to jest super. To kwestia tylko takiego postanowienia, zaparcia się i dobrej, dobrej energii, jak się idzie w tym kierunku. Dobrej, nie patrzeć i nie zastanawiać się nad tym, co po drodze się złego stanie, czy będę, czy, czy polegnę, ile razy się załamę, ile razy sięgnę po czekoladę. A nie zastanawiajcie się, idźcie do przodu, myślcie tylko o tym, co fajne możecie mieć, co, co fajnego możecie osiągnąć. I uda się, naprawdę. To jest tak, teraz no mówię, dla mnie teraz mówiąc to, po, po, bo, bo to trwa lata, takie odstawianie właśnie glutenu, tej pszenicy, ograniczenia yy, i takie właśnie trochę psychiczne, taka wojna sama ze sobą, yy, toczona samej ze sobą, yy, o to właśnie, czy, czy ja muszę zjeść to, tego kebaba na przykład, czy ja nie muszę, czy a już w ogóle jestem taka zmęczona i zdenerwowana, że zjem sobie, bo to mi poprawi nastrój. I ja wiem, że jedzenie jest jedną z najfajniejszych rzeczy. Wiele osób to powtarza i wiele osób tak myśli, że jedzenie jest jedną z najfajniejszych, najprzyjemniejszych rzeczy ever. I ja też uważam, że jedzenie jest mm, wspaniałe i zjeść coś smacznego to jest bardzo często wystarczające, żeby nam poprawić nastrój. Naprawdę, też tak uważam. Tylko że teraz wydaje mi się to, to zdrowe moje jedzenie, to co sobie wybrałam, to sobie już teraz zakodowałam w głowie, właśnie takim pysznym jedzeniem, tym, czego mi się chce. Nie szukam. Jak mi się chce czegoś dobrego, to sobie robię jakiegoś właśnie omleta, e, placka e, na mące migdałowej, coś takiego, wiecie, e, na wytrawnie, na słodko, jak chcę, ale robię to teraz w tym trybie moim właśnie niskowęglowodanowym czy keto i to też jest dla mnie już obecnie taką pyszotką, takim czymś mniam, gdzie kilka lat temu bym pomyślała tylko o kebabie, <laughs> albo o pizzy, albo o McDonaldzie, chociaż rzadko jadłam McDonalda, ale powiedzmy o czymś tak świńskim, nie? Tak, okej. Okay. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na niektóre pytania, że do czegoś tam może Was pchnę dobrego. I co? I chyba tym się z Wami pożegnam. Ile ja nagrywam już? dwadzieścia jeden minut. Matko, ten vlog będzie również długi, tak jak poniedziałkowy, ale mam nadzieję, że w czymś Wam może pomogłam. Miałam ochotę jakoś tak pogadać. I, i e, fajny mam dzisiaj dzień, e, dobry dzisiaj jest dzień, wypoczęłam, fajny, więc stwierdziłam, że do Was się tak odezwę. <sighs> Tak, żegnam się z Wami na ten czas już, kochani. E, jest dzisiaj środa, więc kolejny vlog mógłby być teoretycznie piątek, sobota. Nie wiem, czy Wy będziecie chcieli oglądać podczas yy, gdy przyjadą goście, Wy pojedziecie w gości, jedziecie na cmentarz, więc będę pisać ankietę na społeczności, zobaczymy, ile osób odpowie i jak uważacie. A na ten czas żegnam się z Wami, trzymajcie się mocno, dążcie do celów, wyznaczajcie sobie cele, najpierw małe, później duże i dążcie do nich. I będzie dobrze. Pa!